Witam wszystkich z tej strony Marcin, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Call of Duty. Żartowałem oczywiście, jest to Battlefield cztery na Final Stand i gramy tutaj um, szturm na Hangar dwadzieścia jeden. E, nie grałem jeszcze szturmu na, na tych mapach, e, generalnie bardzo mało gram szturmu. E, będziemy bronić, więc myślę, że sobie zostawię taki setup, jaki mam. E, wbiłem się tutaj do chłopaków, jest Cookie Monster, jest Machiavel e, i mam nadzieję, że e, coś tutaj zdziałamy, że wybronimy przede wszystkim e, to miejsce. Zapierdzielamy jak małe samochodziki, oczywiście każdy skacze jak zajączek. Oby to, oby ta akcja szybko tutaj się nam zakończyła, trochę sobie ściszę. Czyli, że szybko odeprzemy tutaj atak wroga, jeżeli jakikolwiek wróg tu jest, bo e, może to też być. O, coś tu podjechało. Dobra, jeden podjechał. Dobra, wstawaj, misiaczku. Ops. Dobra, jakiś misiu tutaj, ale już go podnoszą. To... Wiem, że tu jesteś. Dobra. Następnego mamy. E, teraz wystarczy tylko skosić tych, który, którzy nam tutaj będą zagrażali. Dobra, i jesteśmy, że tak powiem, w domu. O kurde. Dobra, na razie mam nadzieję, że za chwilę się tutaj z czymś nie wygłupię. Tam u góry są chłopaki. Tu ktoś mi biegnie. Dobra, ale to jest nasz. Eee, przydałoby się ammo. Tak między prawdą a Bogiem. Bo pestek, szczerze mówiąc, już zaczyna brakować. Dobra, już sobie ładujemy pięknie, dziękuję. Podziękuję nam naszemu koledze. Eee, I wiomy szata. To wszystko? Tylko tyle pestek mogę tutaj uzupełnić? To niezbyt dobrze. Mm, dobra, chłopaki tu próbują się przebić. To jest generalnie nasza miejscowa. Gram tutaj Skarem, jak widzicie. Skar jest naprawdę świetną bronią i potrafi, potrafi sobie poradzić w najtrudniejszych e, sytuacjach. Dobra, coś tu nam śmignęło. O fuck. A tam chłopaki z drugiej strony ubezpieczają. Tak więc e, nie powiem. Będzie im ciężko. Będzie im ciężko, aczkolwiek o, ktoś tu się przebija. Ktoś tu się, Holender, przebija. Gdzie on jest? Załatwili nam chłopaka, więc ktoś tu jeszcze będzie siedział. My jesteśmy Rosjanami.
Oh fuck! Okej. Mam nadzieję, że... Oh shit, oni tam faktycznie są z tamtej strony. Oh fuck. No co jest? Wstawaj. Oh fuck, oh wow, wow. Zaczynają chłopaki cisnąć. Mam nadzieję, że ten koleś tutaj troszkę go odeprze. Oh wow. Oh fuck, oh fuck, oh wow. Oh. Dobra. Na chwileczkę musimy się tutaj odchamić. Tam są aż trzy osoby. I dobrze by było, że tak powiem, ich to wygarnąć stąd. No różże dupę. Oh fuck. Teraz nie wiem. Okej, wygarnęli ich. Uuu, uu, chłopaki moździerzy zaczęli używać. Okej. Oh fuck. Dobra, wstajesz, misiek. Eee, dobra. Zaczyna się taki atak bardzo mocno pozycyjny. Eee, czyli będą chłopaki tutaj próbowali nie do końca przejmować, tylko po prostu próbować się. Świetna miejscowa. Oczywiście na to, żeby mnie snajper stąd zdjął. Ale nie będę się tutaj szczypał w tańcu. No okej. Czy mi się wydaje, czy tam ktoś jest? Tam ktoś jest, na pewno. Zasłonimy się. O, fuck, skończyło się ammo. Not good. Dobra, mam nadzieję, że tutaj jakiś jest gdzieś misiaczek. Ej, ej, ej! Misiu, ej! Oh, fuck! Ej, misiu! No patrz, no. Uciekł mi. Nie będę musiał go gonić. <laughs> Ej, gamoniu! Może w końcu rzucił tą apteczkę. Znaczy tą amunicję. No oczywiście, że nie. <laughs> Co za łeb, kurwa, no. <laughs> Ktoś mnie podnosi chyba. Okej. Podniesiemy to. O! O, fuck. To już dwie osoby były. No niestety musiałem coś zrobić z tym fantem. Wbijałem sobie fragi, tak prawdę. O, chłopaki się tu przebili. Tam na dole są.
Trzymać tam. Okej. Dobra, to możemy śmigać dalej. Tam słyszę z prawej strony kogoś, jak krzyczy uwaga. O fuck. O, o, ostatnim strzałem. Wstajesz. Tam z tyłu jeszcze są chłopaki. Do kogoś tu strzelają, oni bardzo fajnie się tutaj przesunęli. Ale dobra, okej. Okay. O! Wstajesz. No dalej, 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 dalej. Okej. O fuck. Dobra. Chłopaki. Chłopaki są z tej strony. Ciekaw jestem, czy... Tak jest, udało się. O fuck! Już nie tym razem. Dobrze się rozstawił, ale zaraz zginie. No i dobra, to by było chyba na tyle. <laughs> Rozpieprzyliśmy cały system. Oh yeah. A, jeszcze muszę się tylko schować. Okej. Uuu, na celu alfa jeszcze zdążył ktoś uzbroić. Okej, już nie. Także, e, no dobra. Poradziliśmy sobie jakoś tutaj z ludźmi. E, szybka akcja była. Uuu, jakie piękne efekty specjalne na sam koniec nam się trafiły. E, wygraliśmy mecze Kito. Pff, pocisnęliśmy. Muszę przyznać, że strasznie łatwo było bronić. Te punkty były z, u, usytuowane my u góry, oni na dole i ciężko jest w takim momencie tym z dołu się przebić do góry. Powinno być chyba w drugą stronę. No dobra, ale to by było na tyle, tak więc pozdrawiam was serdecznie, taki krótki meczyk, ale zawsze, no nie? A więc trzymajcie się, cześć.